Nazywam się Przemysław Pawlak, jestem właścicielem spółki Komunalny. Jesteśmy w siedzibie firmy w Sulęcinie, w Wielkopolsce, koło Środy Wielkopolskiej. Jesteśmy autoryzowanym dealerem marki TYM od importera w Polsce Hydro-Masz oraz jesteśmy importerem wielu maszyn i osprzętów do, do tych ciągników. Między innymi naszym odbiorcą jest Wielkopolski Zarząd Dróg Wojewódzkich, gdzie pracują, pracuje wiele ciągników marki TYM i naszych osprzętów typu kosiarki wysięgnikowe i inne tego typu. Między innymi murowana goślina, gdzie pokazujemy działanie tego ciągnika razem z, z osprzętem. Ciągnik TYM akurat w murowanej goślinie to jest model osiem pięć cztery, jeden z gamy większych ciągników, mające silniki od pojemności trzy tysiące czterysta, mocowo od osiemdziesięciu pięciu koni aż do stu czterdziestu. Ciągnik TYM osiem pięć cztery posiada biegi pełzające, gdzie można z bardzo małymi prędkościami wykonywać precyzyjne prace kosiarką wysięgnikową.
Ciągniki posiadają też sześć wyjść hydraulicznych, czyli trzy pary. Posiadają dosyć duży udźwig tylnego tuza, dlatego mogą być wszechstronnie wykorzystywane w pracach drogowych i komunalnych.